Dlatego mając dystans i zachowując dystans do propozycji Trumpa, Putin może z nim grać. No i to też ma też wymiar wewnętrzny, tak? Ja prowadzę wojnę, a pan Trump zaprasza mnie na spotkania i prosi mnie o pokój. Taki przekaz przez propagandę kremlowską do społeczeństwa rosyjskiego utwierdzi tylko władzę Putina.
Mhm. No tutaj w odniesieniu do tych amerykańskich nadziei na stopniowe zmiękczenie Putina też niektórzy podnoszą argument, że to jest oparte na niezrozumieniu Rosji, tak? Że to jest społeczeństwo, które w warunkach wojennych, właśnie tu nawiązuję do tego, co przed chwilą powiedziałeś, jest w stanie się tak zmobilizować, żeby wszelkie czynniki biedy, niedostatku, problemów zmarginalizować na rzecz wysiłku wojennego. Tylko ja tutaj mam kontrargument, bo <clears throat> rzeczywiście <clears throat> rosyjskie społeczeństwo w ten sposób się zachowywało w warunkach wojen ojczyźnianych, wojen obronnych, prawda, czy to wobec Napoleona, czy wobec agresji hitlerowskiej. Ale czy to samo dotyczy interwencji zagranicznych, jaką jest przecież wojna na Ukrainie?